Był taki dzień, gdy wnukowie i wnuczki spotkali się, by poznać dziadkowe sztuczki. W sekrecie bez strachu patrzyli przez lornetki, leżąc na dachu. Chcieli jak najszybciej przekonać się sami, czy babcia i dziadek są czarodziejami.
Lezę, lezę i co ja widzę? Mój dziadek naprawia rower.
Czy on to potrafi?
Potrafi. Mój dziadek Marcel wszystko naprawi. To najlepszy kolega, który się ze mną bawi.
A mój się umie żartować babci i pozwala mi chodzić w domu bez kapci.
A mój ze mną wchodzi na drzewa, piosenki różne śpiewa, gra w piłkę, łowi ryby, zabiera do lasu na spacer i grzyby.
A moja babcia coś w kuchni czaruje. Czaruje? Tak, bo moja babcia jest kucharką, która robi pyszności, ma zawsze dla nas dużo miłości. Wie wszystko o modzie i zna się na urodzie. Babcia zawsze nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera. Babcia zawsze elegancko się ubiera.
Nie sobie przypomniałem, jak powstała Wielkanoc. Dziadek podszedł do mnie śmiało, szepnął słowo i już nic mnie nie bojało. Och, pamiętam, jak płakałeś, chwilę później wyzdrowiałeś, ale gratka to po prostu czary dziadek. Babcia oklepała mnie o ramieniu i już zapomniałem po, o swoim martwieniu. Słyszałyście, koledzy, i przyznajcie sami, babcia i dziadek są czarodziejami. Zdradzę wam teraz magiczne zaklęcia. Kocham cię, babciu, i zawsze tak będzie. A jest, moi drodzy, to nie żadne magiczne sztuczki.
To jest miłość dla wnuka i to jest miłość dla wnuczki. Dziadku, choć nie wszystko rozumiem, kocham was tak bardzo, jak tylko umiem. Po francusku je t'aime, po polsku kocham cię, po rosyjsku ja lubię, po angielsku I love you.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego.
A my
Bardzo.
I dziadku, składamy wam najlepsze życzenia. Weźcie do nas nie do zastąpienia.